No.
O, chlebek.
Nagraj to wszystko.
Tak.
Dobrego, dobrego.
Od dobrego człowieka chłopaki tutaj dostali.
O, tak to jest.
No zaczynają was oglądać ludzie.
No. Ty, Paweł, żebyś wiedział. Bo obcy klient przyjechał. Nie wiadomo skąd, nie wiadomo o co chodzi.
No, kurwa.
Z torbą, z torbą zrobioną zakupów.
Chcecie coś do jedzenia? A ja.
No.
Okej, o Boże, mnie kochana.
Danie.
Jeden pak.
I wiedział, ile butelek wziąć.
Tak.
Cztery.
Tawka.
Ja jedną biorę. Mi się pić.
Co jest?
<laughs> To nie?
Spokojnie.
Jest tak chłopak, no ale widzisz. Chłop przyjechał, czy głodni, co nie?
Ja tą sobie wezmę.
Chcecie coś do jedzenia? No i od razu.
Pawełek Pawlikowski. Nie, to jest Jimmy.
Jimmy, ja jestem.
Jimmy Henrik.
No.
Prawdopodobnie najlepszy gitarzysta, nie?
Jimmy?
Henryk.
A Henry. Myślałem, że Jimmy'ego zaraz weźmiemy mu gitarkę, kupimy, będzie nam co grał.
O.
Hehe, kurwa.
Jak Young z A C D C, nie?
Mhm.
Lubię strasznie A C D C. W ogóle lubię każdy gatunek muzyki.
Nie licząc nic godzin i lat, nie licząc zysków ani strat.
Nie mów nic.
Okrążamy, zdobywamy wokół świat.
Zabawa trwa. Bolter, daj mi tę noc.
A jeśli drugi widzisz brzeg, nalewka to najlepszy lek.
Tę jedną noc.
Ona jest jak w długiej trasie, piąty wiek. Nie wiedziałeś, to już wiesz. <laughs>
Ten taksówkarz to z polic, kurwa, szczęścia szuka wszystkiego, kurwa.
Weź coś ma.
No nie ma swoich polic pierdolonych.
No mówię, jeszcze taksówka, co nie?
No, kurwa, no, no.
Do baku lej.
No i w takiej ekipie, nie?
Kurwa, bo kurwa nie durny. No, zależy.
By było zajebiście.
Dla miasta się wie. Nie.
No, ekipa pełna zdziwień. Kajman dopóki nalewatora nie owali, to się nie położy.
<laughs>
No.
Dawaj, Darek, pół że zajmiemy.
Nie mam chuja.
Masz coś tam jeszcze?
Nie zaraz.
No, synek się podzieli, nie?
O, ty masz kurwa tego cfera, kurwa.
To?
Dlatego cierwo nie piję, bo coś piłem masz mieszane.
Podzieli się, bo to jest
A ty co, nie lubisz z piwem zmieszane?
dobre.
No.
Dobre, bo mokre, nie?
A ja.
No dobra.
Kurwa, po chuj.
Nie.
Prawidłowo. Dobry rzut.
Nie tam.
<laughs>
Chociaż tam nie widać.
Prawidłowo. Powiedział kolega.
Ja zajem. Żarcie tam, kurwa, zostawiam ci, kurwa.
Nie przeklinaj!
Jest.
Słyszysz?
No.
Kajmanik jest.
Chuj, coś napierdala normalnie.
Jedz, jedz jak chcesz.
<laughs> Na legalu, chuj.
Kurwa. Boże,
To. Ojera daj mi, kurwa.
no sobie.
Ja nie mam pojazdu.
Nie bądź do ciebie, kurwa.
Zaraz, ja z, z synkiem na
Wieśniaku jeden.
Ja sobie to pomyślę.
pół. Z synkiem na pół, a ty z Jimmym.
Tylko później patrz.
Jimmy ci zostawił.
Będę czuł. No,
Jimmy.
Dobrze.
<coughs> Zostaw mu pujarę.
A, nie ma. Ja nie mam czasu na pierdoły teraz, kurwa.
Dałem już.
O, Pawełek już
Muszę się napić, kurwa, jak człowiek.
Dałem.
zaczyna.
Muszę się najebać, żeby
Swoje,
To już się
połowa,
no,
zaczyna
żeby żyć, żeby
modl.
taniec pingwina na sklepie.
być. <laughs> I to.
Tak jest.
Gdzie dalej nie chwyciłeś?
No właśnie ty, tutaj, nie?
No.
To chyba jak z wózkowej miałem starcie.
Aha.
<laughs> Dobrze mówiłeś, ty.
Ach, dobre, bo mokre.
Tutaj nie pod okiem. Nie bój się, wózkowej tak dostanie.
Nad okiem. Nie pod. Darek, nie, nie pod, tylko nad.
Nie bój się. Żaby nie zjedzą.
Tutaj nad powieką, nie?
No, łuk brzowy co się ciągnie.
No. No. Trafił mnie, kurczę, on nygus jeden, nie?
Co, wózkowy cię trafił?
No.
To co ty, kurde?
Ale słuchaj, spytaj się, spytaj się synka, jakiego ołąd dostał.
Takiego...
<laughs>
On cały czas się przypierdziela do mnie, ty.
No.
Ja ze Szczecina, a on z Baraniej Góry.
No.
No i znowu.
Jechać potrzeba.
Jeleniej Góry. Jeleniej Góry swojej zajebanej.
Nie, ja mówię, Baraniej Góry.
Aha.
No i się trzepnął, no i znowu była zadyma, nie? Synek, nie śpij. Trzy.
Nie śpij, kurwa, cię obudzę za chwilę. I przyjadą motyle. <laughs> No motyli nie potrzebujemy. Bo wtedy izbę będziemy zwiedzać. Będziemy zwiedzać cały kraj. A na izbie to jest kurwa raj. <laughs> Tam jest chuja z patatajną. Trzeba tam żyć, żeby być. A jak przebomblujesz kurwa północy, to już chuj nie dostaniesz kocy. <laughs> A ty jesteś kurwa <laughs> dymek.
Kajmanik fazę ma.
No i chuj do połowy.
No.
Patrz, coś ci powiem. Oglądałem kiedyś taki film filmowy, a ty tak tymi giwerami nie machaj tutaj.
Ugi.
O, pojaram się ją. Bardzo brytnie to zrobiłeś. Znaczy sprytnie. I tam, gdzie ja mieszkam, ja, to jest chuja z patatajną. Coś trzeba zrobić dla tego kraju, kurwa.
Nie przeklinać.
<coughs> Trzeba żyć, żeby być.
Kajman!
Nie przeklinamy.
No. Bo, be bo będzie po dniówce.
Co?
Umiesz się zachować, to zachowuj się, nie?
Krzysiu,
No.
Byle jak, ale tak.
wyrzuć tą kurwę.
No czekaj ty, palę.
No to pal, kurwa, pal, pal tak pal, żebyś się spalił.
Musisz zrobić jeszcze jedną rzecz.
A sztuki się zdziwił.
No, żółki.
No,
Bo taka wycieczka to jest chuj, jest rzecz. Musimy zrobić tak komisyjnie, żeby co i pojarę wyjebali.
kurwa.
Chcesz nam spalić wszystkich, nie? Aha! W ten sposób kurwa działamy. No pięknie, aż mi chuj mięknie. Słuchaj.
Jeden przeprowadzimy na żółto.
trzysta trzydzieści złotych ja potrzebuję. No, ten też się bawi. Ja też mam telefon i się nie pierdolę w tańcu. <laughs> Ani w tańcu. A w chwili obecnej pozwolę sobie zajebać szluga na mordę. Masz ogienia? Nie masz. Za cienki worek jesteś. <laughs> Kurwa, bym przyjebał teraz marihuany, bo bym był normalnie jak diabeł opętany.
Łukasz już ma dosyć. <laughs> Nie? <laughs> Łukasz już... Żeby nie nagrywane było z, z backhanda. <laughs> Śpi.
No ja. Co ci mucha?
No dawaj coś jemniemy, tak.
Ach, nie licząc nic godzin i lat, nie licząc zysków ani strat.
Synek, podzielisz się?
A kurwa, on daje rady, spokojnie, nie zaczepię go, kurwa, to jest tylko człowiek, kurwa, pa.
Zrobimy kotolino. Co? Tak.
Co tak przeklina, Kajman?
Co? Nie pijesz?
Kajman! Co tak przeklinasz?
Ja pierdolę, dosunąłem.
<laughs> Co nie?
No.
Szewcy jak nic. <laughs> Tyle, że szwów ma, że igieł mu zabrakło.
Kurwa, chuj. Ej, kurwa. Wiesz co? Mały!
Krówka.
Borówkę mam.
O.
Napierdolił się my teraz, wiesz jakim tematem?
Cholera.
Widziałeś?
Marihuaną, kurwa.
Dobra.
Tam się zajebał jak smok i...
O, przyda mi się, kurwa.
Uuu, chyba bym poleciał na U F O.
Gdzie byś poleciał?
Nie!
Na U F O?
Na U F O?
Nie, tam za gorąco będzie. <laughs> Huśtawka jasna.
To U F O do nas może przylecieć.
No.
No.
<laughs> Nie?
Jarasz? To kup sobie szluga, to sobie zajarasz. <laughs> Kurwa.
<laughs> Ty jaka cwaniara.
A.
Nie masz żeleckiej spierdolość?
Co tam kurwa spalić? Masz ogienia?
Nie ma no.
Nie mam.
Ja mówię do niego.
Fu.
Ty w ogóle kurwa się, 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 się kurwa nie kontrolujesz. Zachowujesz się jak stary burak. Nie to, że kurwa nosisz takie czerwone buty. No aha, bo od Putina dostałeś, tak? O, Putin dał Putin, Putin na chuj i to.
Ale Kajman, co ty mego synka się czepiasz?
<laughs>
Bardzo fajne buty.
Ale kicha będzie jak chuj.
No.
Człowieku, oryginaszka.
Co tam kurwa kitras? Widziałem przed chwilą. Co?
Korek.
pięćset złotych. A korek kurwa.
Tak. pięć złotych.
Korek to nie jest otworek. <laughs>
pięćset złotych.
No chuja pana.
No.
A ty kurwa co, Rumunie?
Takiego nominału to nie widział chyba.
Odmuli się w końcu?
Tak, ty. To jest panowie to pięćset złotych?
No.
Czy mam cię pipnąć?
Jakby było złote?
Nie pipa jego, jego
Tak, o.
Karatowe.
bieda pimpa.
Łuki, spoko.
Patrz!
Łukasz, przetrzymaj to.
Kiedyś były tak,
<laughs>
kiedyś były takie czasy, drogi złoty. Oła, co?
Walnij grzyla, zapomnisz.
On nie, on nie da rady, on jest, on, to już jest antyterrorysta.
Na następne spotkanie dam ci stopery.
O, ten jak się ładnie ubrał, ty, na biało.
Stopery.
A jak przyjedzie kryminalna, to będziesz miał lipę wtedy. Bo cię rozkminią. Na dzień dobry cię odpalą. No, i nie wyjdziesz z tego bagna.
No jak?
A ja wyjdę, bo ja daję radę. Bo Kajman się nazywam. Przepraszam, dziękuję, tych słów nie używam. <laughs> A wiesz dlaczego?
A jeszcze to śpiewał?
Co?
Ania Wyszkoni.
Ania Wyszkoni.
To ja. Narcyz się nazywam. Nie?
Narcyz, nie?
Jeszcze wtedy grała w zespole Łzy.
Mhm.
Żeś się wyszkolił pięknie.
Jak, jak, tak?
O kurwa.
Co?
Aż mi wiesz co?
Nóżki?
O.
Ja też czasem muszę, no.
O, uwaga, próbuję tak.
Aż mrówki idą.
Energii próbuję użyć. <laughs> Dobra, nie, nie, nie ma już tego użyć. Niedźwiedź już, niedźwiedź już jest is dead. Czyli kapota. <laughs> Psików! Uruchamiamy się!
Widziałem, jakby ptaszek z góry walnął coś.
No! Będziemy w telewizji. Produkuj się. Co ty, to jesteś tak zwany, że
Tu, ale nie, tu walnął.
Hmm?
o, huśtawka,
No.
No.
Akurat tak zwróciłem uwagę, mówię, co to za białego.
jak to się mówi, jak nie wiem coś, ale coś na pewno sobie.
<laughs>
Ty tam nie chowaj mu tego, tego picia, niech on sobie później wypije, dobra?
Hmm? Ja.
Picia to wy macie.
Ja.
I widzisz? Patrz, ile wody ma.
Ja.
sto tysięcy hektarów. Huśtawka jasna.
My z Jimmym mamy soczki.
A, no. Wiesz co? Powiem ci jedną rzecz, tylko jedną, bo
Hmm?
Dobra, ja tu lecę.
później muszę iść do pracy, no, bo później...
Idziesz sobie po...
No.
na lewatorka?
Tak, do góry.
No i dobra.
Powiem ci jedną rzecz życiową.
A Paweł, co robisz?
Ja jeszcze z chłopakami posiedzę, a i też znikam. Przecież. Oni też chcą.
No widzisz.
Kajman pewnie tu będzie im szpał.
Ach, dobra, wypukam to, co mam do powiedzenia.
Chyba że go wyklepią.
Hehe.
Przegrałeś życie, wygrałeś śmierć.
Zrobią mu. Bo Łukasz tak patrzy, widzę, czai się.
No.
<laughs> Nie?
I myślisz, że jesteś najlepszym człowiekiem na świecie? Nie, nie, nie. Niestety, ale nie. No. A bo masz kołderkę, dup, dupkę przytuliłeś, nie?
Jakie gadanie. No. Dobra, to idź, to się spotkamy gdzieś, co nie?
A,
No jak?
Jak coś, no, to jutro zapraszam, co nie?
wiesz co? Powiem ci jeszcze jedną rzecz.
No, hejo.
Ciężko. Musisz się ogarnąć trochę.
No.
Ja też jestem bezdomnym człowiekiem, ale się nie poddaję.
No ale w, się nie poddajesz, ale schodzisz coraz głębiej. Jak ty co, co drugi, ale co drugi dzień cię karetka zawija.
Ja chodzę wszędzie.
O.
Co drugi dzień, nie codziennie.
No. Bo nie chce im się przyjeżdżać codziennie, bo jak widzą zgłoszenie pod Biedronkę tą samą, to już wiedzą i jeszcze mówią, że padaczka, wiesz o co chodzi?
Okej. O właśnie, <laughs> bo im się nie chce im się jeździć w ogóle.
No to już wiedzą, kto tam leży.
O. Mm.
Wczoraj to już, <laughs> jak podjechali, to już mówili. No znowu, znowu. O. Jak już się da, dzwonisz, to chociaż pojedź z nimi, to z pięć godzin sobie na klatce poleżysz.
Tak.
W ciepłym i w ogóle.
Mm.
Dożylnie ci dadzą glukozy trochę i...
No jak?
Idę pod most się spać. Idę pod most spać. Chuj.
Synek, żyjesz?
Jasne. Jasne.
Łukasz zawsze żyje.
Synek się troszeczkę zdenerwował.
No, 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 no widzę, no jak ma ma
Masz to wziąć?
No, no, no.
marudę pod nosem.
No jak?
<laughs> Co nie Łukasz? <coughs> Łukasz sam by poszedł spać. <laughs> No
Póki spoko.
Co? Kurwa. Aż mi słuch z ryja wypadł, kurwa. No, nie. Ja pierdolę.
Życie.
Dawaj.
Życie nie bajka.
No.
Otóż to.
No gdzieś. Tam idzie jedzenie zostawiłem chłopakom. No. Sobie zjedzą. Uch,
To se zjedza, nie gadasz.
zjedzą, albo ptaki opylą. Nie wiem, jak to się będzie działo. Mam.
Topiłem smutki w butelce wódki.
Dzie dziewiąta rano.
Na czekoladę. Nabrałem chęć.
Stan nieważkości.
Była nieletnia, ale namiętna.
Tak.
Na co komu dziś wczorajsza miłość? Na co komu dziś wczorajszy sen? Po co dalej pić te samo piwo, gdyż uleciał dach?
To ci powiem inaczej. O szóstej rano się zaczyna.
No. Musiał facet wiedzieć, bo dwa bochenki,
O szóstej rano trzeba wstać.
A jak?
parówki, kiełbasy,
A jak?
Gdy krabysz. No i im przyniosłem chłopakom.
bo nikt nie wozi ze sobą tyle jedzenia, tylko
Jeszcze tam
No jak?
z rana.
reklamówki położyłem.
O kur...
A tym bardziej taki facet se do domu by nie kupił tego.
Tak.
No.
Wiesz, o co chodzi?
No weź sobie.
Tak. O, gorąca.
No ale zawsze.
Ma.
No jak?
Chowaj też to, bo później wiesz, jak to jest.
No.
Przychodzą, zawijają, kurde. Musicie też jakąś lod lodówkę mieć. Za, za, no, zaopatrywać się w lodówkę.
Mamy lodówkę.
Łuki.
Czy jest w porządku?
Robimy kokolino?
<coughs>
Tak. Łuki kmini.
Ja teraz idę na ulicę.
O, dwana, dwunastak leci.
Muszę coś za, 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 zarobić. Parę. Nie wiem, czy dojdę.
No.
W razie W to kurwa chyba będę chyba na izbie, oby mnie.
To tak, kokolino robimy?
O kurwa, kokolino.
No jak?
<laughs> Kurwa, nie?
Robimy kokolino? Łuki.
Pies kokolino! Czy się modlisz? Do nieba, ku... Kuźwa.
Łukasz, pięć minut i będziesz mógł zrobić.
O, pan ten piwo już wali na dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Dzień dobry, ale huśtawka niech sobie zostanie. No pij kokolino.
Ach.
Dobre, bo pyszne, nie?
Zimne.
Smakowite. A, na pewno. Jo.
A ty, Seba, już wypiłeś?
Pies kokolino, czy się modlisz? Bo jakby się modlił, to to długo się nie pomodli, bo on ci wszystko wychleje. <laughs> Takiej tematy.
Halu. Każdy gram na wagę złota, nie?
Złote. No to złote.
Co jest, Łuki?
To może z pięć gram.
Za dużo to ja, za dużo to ja bym sobie mieszkanie kupił za dużo. <laughs> No ma. No chodź kokolino, będziesz pimpał. Podnieś te prześcieradło zmęczone. Normalnie. Szarpnij się do góry i, i będziesz w góry. Jo! O kurczę.
Chuj tam. Co? Robimy?
Rób.
<laughs>
Łuki. Coś jest nie tak z tobą.
Będzie chyba na YouTubie będzie się niedługo.
Znowu? Znowu?
Pijcie.
Coś, Łuki, potrzebujesz?
Po to jest, żeby to spożywać. O.
Coś potrzebujesz?
Łuki, co jest z tobą?
No, widzę.
O.
Widzę, że Kajman chyba u was się chyba położy.
Pokój mogę.
Co tam leży?
Kawa.
Tu kawa.
Tak.
Wy, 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 tą butelkę wytłucz w pizdu, bo to chuj na twarz zadaniu. No, a ja nie potrzebuję
Osa mi się klei.
przykrości, kurwa. A ty, kurwa, jeszcze żyjesz w ogóle? Bąbel. No żyj. Czemu nie oddychasz? A o, już nachla, nachlapałeś się, kurwa, nie? No, no, no. Kurwa, pierdolę. Ja nie mam siły z wami rozmawiać.
To śpi. Jak nie masz siły rozmawiać.
Kurczę blade.
Otóż to. Eee.
Daj jemu.
Zabawa trwa.
Jemu daj.
Zaraz, spoko.
A pusta szmata została.
Zamiąchać.
O kurwa. To nie moja wina.
Łuki, jak tam, dobrze?
Daj mi to piwo.
Wychlałeś się.
Co?
Daj mi to piwo.
Piwo? No tu masz kokolinę.
A całe piwo żeś wypierdolił?
Nie, masz.
Jeszcze nie.
Chciałem cię podać. Nie mogę łazikować.
No, no za dużo pijesz.
Hmm?
Ja nie piję przykrości.
Ale za dużo pijesz, dlatego cię tak rzu- rzuca.
Tak.
Ale rzuca, rzuca.
Ni nic nie jesz, a się rzu- tego.
Mogę się zapytać?
A tylko pijesz.
Piję, bo muszę.
No dobra, no ale jeść też trzeba.
Ile można jeść?
No a jak ty nic nie jesz.
Ja jem codziennie.
Mhm. Chyba wpłynie. Zobacz, jak cię co, co, co chwilę telepie.
Nie. Tam niech pan zobaczy. Mam dzierę kremówki żarcia.
No.
No. Ja tego nie przejmę. Mam słoiki, jakieś tam takie pierdolniki, ale mam.
Miałeś.
Tylko mam jeszcze jedną prośbę. Nie wiem, czy się, czy się wyciągam z tego czołgu.
No nie wyczołgasz się, nawet nie próbuj, masz za daleką drogę, no. Maksymalnie dojdziesz do następnego drzewa.
Hmm.
Nie, nie chodzi o to. Dasz radę zadzwonić po pogodę.
Nie, nie będę co chwilę dzwonił, bo mój numer...
Po co?
Po pogotowie.
Znowu?
No.
Znowu, no przecież byłem w szpitalu ostatnio.
Wczoraj nie byłeś, bo przyjechali i cię wyrzucili. Powiedzieli, że się nie nadajesz na to.
Nie. Nie wyrzucili mnie, tylko ja odmówiłem.
No to po co odmawiasz?
Mm.
I dzisiaj te, to samo. Przyjadą, posiedzieć z nimi w karetce, żeby się dobrze poczuć i, i od razu pójdziesz.
Tak.
Bo nie chcesz. A pamiętaj, że za każdym razem, a, a tam na zakręcie może ktoś śmiertelnie faktycznie potrzebować pomocy.
No cóż to.
A ty, a ty wołasz sobie od niechcenia. Ja raz się dałem na, nakręcić na twoje. To od razu gościu podeszedł inny, który do Biedronki, klient.
Była. Mm. No.
I mówi, nie, to jest ten udawacz.
O.
O, wymusza, przed sklepem się kładzie i wymusza. No i faktycznie tak było, bo za dwie minuty już go nie trzęsło. A jak cię trzęsie, to nie pij alkoholu. Raz cię mocniej wytrzęsie, co nie? <laughs>
Mm.
Cztery dni będziesz chodził z kacem.
Jak?
Cztery dni z kacem, później dwa dni z trzaskami we łbie. Ale dojdziesz do siebie. Tydzień czasu i nie będziesz chciał.
Da.
Ja wiem, że ulica to, to każe pić albo coś, no ale to z głową, a ty bez głowy pijesz. Za każdym razem, co cię zobaczy, to jesteś w stanie takim, jakim teraz. To nawet, jakby to mówiąc, pomóc tobie, to tylko jedynie, wiem, pół, albo amarena, balon lub, nie wiem, półka spirytusu. <laughs> No.
Da.
No tak, żeby się, wiesz, jak przebudzi, walnął setę i dalej to samo miało.
Mm. Puła.
Tak, pół litra w sobie i...
Z powrotem połowę.
<laughs> Tak. No. Budzi się zamiast środa, niedziela. <laughs> No.
A co to jest za dzień?
No widzisz, codziennie dzień gubi o jeden. No, to czyli gdzieś dzień się ten pogubił. <laughs>
Ja pierdolę.
Cisza na froncie.
No, jak nigdy się zrobiła.
Mhm.
Kajman się zamknął, to, <laughs> to cisza ponastała. <laughs> Ale już odpływa jego ślipia, to nie?
Mhm.
Co?
Nawet nie wiesz, gdzie jesteś, nie?
No kurwa, będę chciał wiedzieć, to się dowiem. <laughs>
W Porto Rico teraz jesteśmy.
No to to.
Porto Rico! Za godzinę mamy ten prom do Krakowa. Przez Mazowsze.
O, to fajne.
No, jak Kajman tylko zobaczy napój bogów, co nie? To od razu żyje.
Nie, tego nie chcę, bo
Jak tylko zobaczy.
zrobili kokolino. <laughs> Kokolino ja nie
Łuki.
A pijesz takie kokolino?
lubię. Piwo z, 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 z wódką. No, ja tego nie piję.
Z winem. Ulala. Ulala. Uuu. Co jest? Dobre? No co? Pyszotne. O. Czeresienka czy wisienka?
Wisien... Czer czereśnia.
Cześć.
Czereśnia.
Tak.
Chyba to dam radę.
Jak tam, synek? Jest w porządku?
Boże. Dziękujemy.